Dobra, jestem już w domu i za niedługo zakładamy firmę własną. Niedługo zakładamy swoją firmę.
Co?
No, będziemy mieli własną firmę, firmę, będziemy w niej robić co chcemy. I tą firmę planuję założyć tutaj pod nami, bo to jeszcze nie, to sprzedaliśmy, ale to można odkupić. Dlatego kiedyś sobie to odkupimy.
Mami, mami.
Albo gdzieś indziej. Ja bym pomyślał, żeby gdzieś indziej to zrobić, więc no. Jest już wieczór. Ja do Burger Barna nie wracam. Nie chcę. Takie akcje.
Ja idę spać.
Stacz musi w ogóle teraz trochę dłużej spać, więcej. Um, więc no.
Już weźmy te burgery, bo w końcu ich nie zjadłem.
Nie smakowały ci.
Znaczy nie wiem.
Mm.
Bardzo, według mnie smakowało bardzo spalenie.
Dobra, to ty już idź spać. No. Dobra, widzowie, ja idę się umyć. Zgaszam światła wszędzie. Już w całym domu gaszę. Tutaj gaszę, zamykam oczywiście. Kominek też na noc gaszę. I idę się kąpać. I my się widzimy już um, najprawdopodobniej rano, no. No to piu! Coś się nie zadziałało. Um, Widzimy się rano. Witam się z wami już następnego dnia. Mhm. I tutaj w naszej firmie. Jeszcze tutaj nie ma znaku, bo je, Stacz zaraz go napiszę tutaj u góry. Co?
Ale czekaj, chciałem mogłem zrobić?
No ta...
Ja wtedy wynosiłem ciężkie kartony.
No. A, no nie możesz w sumie. To są nasze firmy, są bardzo podobne, oczywiście. To są firmy, które Stasza hakują po prostu, a moje naciągają na pieniądze, czyli takie Loto Toto. Moja firma nazywa się ym, na pewno ym, wygrasz w tej grze. Znaczy na pewno wygrasz w tej, na tej stronie. Na pewno wygrasz na tej stronie, tak. I tam chodzi o to, że wpisujecie dane karty. Znaczy pierw wpisujecie imię, nazwisko, datę urodzenia. Nie musicie mieć osiemnastu lat. Najmniejsza to dwanaście lat. Znaczy trzynaście i tam wpisujecie później. Wygrywacie, znaczy doładowujecie pięćdziesiąt złotych, bo to jest najmniejsza kwota. I te pięćdziesiąt złotych od razu idą do mnie, tam nie są prawdziwe pieniądze. I tam wtedy ym, mamy takie coś, że robimy, tak, że... Ym, zapomniałem.
Ale robimy tak, że ym, wygrywasz, za, jak za, zalosujesz w coś, to wygrywasz i wpis, wpisz dane karty. Kto wpisze, znaczy to jest od pięciu lat jednak, jednak zmieniłem. I to jeśli tam wpiszesz dane karty, to ja automatycznie <laughs> wygrywam to. Znaczy no, mam kartę i sobie idę wypłacić z banku, więc no, to jest nasza firma. <laughs> Wiem, wygląda biednie, bo jest biednie. <laughs> Tu już jest nasz bus, zamówiliśmy go. Na dole mamy garaż, który jeszcze jest w trakcie budowy. O, skończyli go?
Jo. O, patrz, co się stało z busem.
No. Dobra, widzowie.
Po co nam to?
No tutaj, te, tam na dole na razie nic nie działa. Tam na dole nie działa nic jeszcze, ta winda nie działa w ogóle. Ale tutaj...
Ej, bo au... Ma... Bo... Ma auto zaczęło latać.
Ej, tu jest skrzynka. Ej, mamy wyjście za naszymi bazami, czyli tutaj możemy szybko uciec. Auto zaczęło latać? Nie, bo nie schowałeś. No.
Nie, przez chwilę latało.
A, dobra. Widzowie, teraz właśnie mi dostarczają auto. A widzimy się, jak dostarczą auto. Dobra, widzowie. Wróciliśmy. <laughs> Auto przyjechało, jest tam na dole. Bo my mamy też taką akcję, że... No to jest nielegalne, ale porywamy małe dzieci spod szkoły, później podjedziemy. Ta broń oczywiście jest sztuczna, ale ma kulki. Na kulki jest. Wygląda realistycznie, bo to jest prawdziwa broń, tylko kulki wsadziliśmy. <laughs> I mamy tajne wejście. Pokażę wam <laughs> do naszej bazy. Idziemy za nasze te i tutaj wystaje drabina. Tutaj wchodzimy i tadam! Jesteśmy. Tu są nasze busy. Tam będziemy...
O tym to nawet ja nie wiedziałem.
<laughs> Tam, tutaj na dole przechowujemy małe dzieci, jak już mówiłem.
No.
Spod szkoły. Tam jest nasza... Tutaj, tutaj mają kibelek. Nie jest za pięknie. Ale no co. <laughs> One ma... O, te dzieci mają kwaterę tutaj. <laughs> A my mamy całą resztę. Jeśli coś zmajstrują, od razu włączy się alarm. I pokażę wam coś takiego. Tą kartę tylko my mamy. Jak ją ktoś dotknie, to włącza się alarm. Tutaj wchodzi się tak. Tylko tam wchodzimy. Tam wchodzą dzieci, które są bardzo niegrzeczne.
Izolatka.
Izolatka, widzowie, izolatka. Tutaj my czasami przy nich jesteśmy, ale bardzo rzadko. Jeszcze nikogo nie porwaliśmy, dlatego jest tutaj tak pusto. Ale za niedługo jedziemy <laughs> porywać. Dobra, chodź. To zamykamy, żeby policja jak przyjechała, to się nie skapła.
Ale oni się nie skapną.
A w sumie tak. Jedziemy za niedługo, bo pierw musi... ja idę zobaczyć, czy ktoś się nabrał. <laughs> Dobra, nabrali się. Dwie osoby się nabrały. Teraz przesyłam im, że wygrali. I musimy poczekać godzinę.
Matpo plus dwa tysiące.
No. O! Na koniec, jak skończymy już to robić, jak policja będzie węszyć, to wyjedziemy z kraju. <laughs>
No to dobry pomysł.
No. Polecimy na jakieś wakacje, później po dwóch latach wrócimy. Ja już wyjeżdżam jak coś. <laughs> Kto...
Dobra.
Bo za niedługo pierwszaczki kończą lekcje. No.
Dlaczego pierwszaczki?
Bo one wszystko zrobią. One się tak boją starszych. <laughs> Dobra.
Czekaj, maskę załóż.
<gasps> Maska! Dobra widzowie, tutaj z tyłu mam maskę, więc widzimy się zaraz, jak to założę. Dobra widzowie! <laughs> Idzie tu ktoś. Stacz ty go zwab, ja zamknę szybko drzwi, dobra?
Ej, chcesz Doritosy?
Tak, tak, chcę Doritosy!
Chcesz Doritosy?
No?
To chodź.
Tu wejść?
Tu. Tak.
Wow! Gdzie są moje Doritosy? Dobra, szybko jedziemy, jedziemy, jedziemy. Wsiadaj, wsiadaj, wsiadaj. Moje Doritosy! Nie domknąłem drzwi, wypadł, wypadł! Wchodź tu, wchodź tu! A, a, wpychaj go! Dobra, jest, jest. Przywiązałem go tak szybko, no szybko. Wsiadaj, jedziemy, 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 jedziemy.
Ja sobie zjem Doritosy.
A ja? Ty nic nie dostaniesz. Dobra, otwórz garaż. <laughs> O, wjeżdżamy. <laughs> Dobra, wypuszczam go. Gdzie ja jestem? Zamykaj szybko garaż, bo będzie chciał uciec.
Super, chodź tu.
O nie. Dobra, widzowie, stacz go zabiera.
<laughs> Dobra, zjechali, ja też zjeżdżam. Poczekajcie, widzowie, to będę wszystko obserwować tutaj. Wyjdź, ja ci drzwi przytrzymam. Gdzie ja jestem?
No, tu masz, tu masz pokój. Tu nie możesz grać w Fortnite i w inne rzeczy.
A, patrzcie, patrzcie, jaki spłakany. No, ru...
Tu nie odgrzewasz jedzenia i tam śpisz.
<laughs> On sobie poszedł już do łóżka chyba. No. On się boi. Ale dobrze, będziemy mieli okup. Tylko musimy teraz jechać szybko, żeby zobaczyć rodziców i zażądamy okup. <laughs>
Czy my troszkę nie przesadzamy?
Nie, nie przesadzamy. O nie, czekaj, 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 czekaj. Nie, nie zdawało mi się. Dostałem alerta na telefon, że są, że jedno dziecko zginęło. To jest dziecko bogaczy. No nie. O nie. No nie.
No i teraz na pewno policja nas złapie.
Dobra. Idę zobaczyć na moją firmę. Ja bym tę firmę już zwijał, bo to będą sprawdzać każdy dom. Ja bym zwijał już naszą firmę i uciekał z miasta, z kraju znaczy. Całego.
No dobra, to uciekamy.
No. Musimy, widzowie, wszystko zwinąć. Widzimy się, jak zwiniemy. Wie, widzowie. Przyjechała po nas policja. Wsiadać! No już, już. Mm. Nasz...
A skąd pan wie, że to my?
Mm. Przeszukałem waszą, waszą bazę. Mm.
A chce pan Doritosa?
Chyba nie chce z nami gadać. Mm.
Tyle jest.
Mm. No, problem dosyć duży, jak nas zamkną teraz.
Ale ja mam Doritosy.
Widzowie, my się widzimy z wami zaraz, bo nie chcę, żebyście to widzieli, jak nas przesłuchują.